Cześć, witajcie, ze strony Luk dwa tysiące, dzisiaj ze mną.
Natalia, witam bardzo serdecznie.
To jest seria Zagrajmy w Minecraft, odcinek dwudziesty pierwszy. Co się stało z tamtym światem, to e, oznajmiam, że e, przez przypadek go skasowałem. I tutaj już mam itemki, bo sobie łączyłem na bonusowe skrzynie. I dlatego go usunąłem, że robiłem takie jakby porządki w, na, w Minecrafcie po prostu. I co by tutaj jeszcze mam powiedzieć, że z tego powodu, że mi bardzo ladżyło i coś mi się stało, akurat mi się tak ekran obrócił. Myszka mi nie działa. Wracamy po przerwie. Dobra, jesteśmy po przerwie. Stało się coś takiego, że chyba, nie wiem, myszka mi się mm, zbugowała kolejny raz.
I mieliśmy trochę awarii z piciem.
No, wylało się. Ale dobrze, że nie ko- na komputer, bo by tego...
Koła.
Hmm, no, na jakieś tam kable, nie wiem.
Od myszki czy od czegoś tam?
Nie, chyba...
Od mik... Nie. Nie wiem.
Mikrofon już jest podłączony. Mm, dobra. Wiem. Możemy już zacząć budować swojego domku. O, troszkę tutaj drewna miałem. I co? Jakieś dziwne latające coś. Mm, więc ja bym zaczął budowę domku gdzieś w tej okolicy, no bo tutaj mm, zacząłem. Em, dobra. Ja tutaj już buduję i za chwilę puści się muzyka.
Musi być to. Może być?
Mm, dobra, to ja to już buduję.
Mm, dobra, jakby co to muzyka jest pusz- puszczana z tableta. Skończyło mi się drewno. A nie, postawiłem tutaj źle. O, od nowa stawiłem źle. Nie wiem, dzisiaj mam coś dziwnego z tym. Mm, dobra, już mamy tyle. Byśmy tutaj jeszcze mogli zrobić to. Dobra. Mhm. Dobra. O. Super, skończyło mi się drewno. Ale żal. To troszkę wygląda jak jakaś mina. Tylko czy to jest takie... No nie wiem.
Jak gościu z dużymi oczami.
Mm. Ale to ma takie powiększone, takie no. Mm, skrzyneczkę mamy, tu sobie postawimy, nie wiem, może tutaj o. I tutaj sobie wpakujemy takie o pierdoły. I muszę oczywiście, że pójść po drewno. Troszkę szkoda. No bo tyle tego drewna trzeba nazbierać. A później co z tego będzie?
Co to? A.
Nie wiem z tobą.
Ta głupia reklama. Nie, no nie jest głupia też. Mm, jest fajna, taka fajna muzyka. Co to? Nie wiem, co się stało.
Nie wiem, najlepiej tego łączyć. Coś mi zacina się ten tablecik.
Mm, dobra. To już możemy robić takie obramówki. O, właśnie takie. Parkour. Czemu ja tutaj to źle postawiłem? Nie wiem. Ło! Odrzuciło mnie. Hopa. Mm, dwa tylko drewna. To za... To mak?
Nie wiem.
Przedtem była róża zamiast maku. Bardzo dziwne. Bardzo nawet dziwne, no bo zamiast róży to jest teraz mak. A przedtem mi się podobało, jak była ta róża. Um, dirta potrzebuję. Dobra. Ciebie już mogę odstawić. Więc włazimy przez okno i przerabiamy to. Mm, więc nie wiem, czy wiecie, lecz planuję założyć taką nową serię, która się będzie nazywała Lego Bionicle, nie wiem. Coś na pewno z Lego, lecz nie wiem, czy w ogóle zrobię taką serię. Ta muzyka mnie po prostu dobija.
Co?
Ta mnie muzyka dobija,
Czemu?
bo jest bardzo fajna.
Fajne?
No.
Wreszcie mi się coś dobrze udało zrobić.
Włazimy przez okno i krowa nam tutaj się wtargnęła do domu, sikierą ją. Za wtargnięcie do mnie do domu kara śmierci.
No, ja tak właśnie
Tobie też kara śmierci. O.
Przepraszam, lecz te krowy już mnie irytują, jak włażą do chałupy komuś. To mnie bardzo wkurza. Dobra, już się robi noc i zakończymy może ten odcinek. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę.
I subskrypcje.
Te... No, suba zostawcie. Będzie fajnie.
Bardzo.
Mm, tak. Więc ja się z wami żegnam, no to cześć!
Pa!